Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na 11. odcinku z serii F1 23 Mój Zespół. Czas na Grand Prix Wielkiej Brytanii po niesamowitym Grand Prix Austrii. No i mamy od razu tutaj już wydarzenie działu marketingowego, więc przejdźmy i zobaczmy, co tutaj jest. Wielu fanów Formuła 1 uważa, że w tym roku masz duże szanse na zwycięstwo. Który kierowca ze stawki jest twoim największym rywalem? Mamy tutaj Lewisa Hamiltona, jak i Estebana Ocona, a my wybierzemy jednak Francuza, ponieważ będzie łatwiej go trochę wygrać z nim tą rywalizację niż z Lewisem Hamiltonem.
Thanks.
Mercedes jest o wiele lepszy od nas, więc to byłaby dosyć ciężka rywalizacja i dlatego lecimy z Estebanem Oconem.
I know these kinds of decisions can be challenging, but I think you made the right call.
Ale tak, oczywiście mamy jakieś ulepszenia na to Grand Prix, jak widzicie 5 lipca przyjdą, ale musimy też zrobić jeszcze ulepszenia na kolejne wyścigi. Więc na razie jesteśmy w BR na ostatnim miejscu, niezbyt najlepsze miejsce, ale nawet z takim samochodem możemy jakoś popracować. Więc właśnie teraz poszukamy tutaj w tych niektórych działach właśnie jakiegoś ulepszenia. Szczególnie patrzymy tutaj układ napędowy, nie patrzymy podwozie i aerodynamika, ponieważ oni już tam pracują nad czymś, ale jednak weźmiemy wytrzymałość, ponieważ jesteśmy jednymi z słabszych w wytrzymałości, dlatego zrobimy ulepszenie jedno z działu wytrzymałości. Również bierzemy jeszcze tutaj nowy silnik, jednostka generatora silnika ciepło, bo trochę już się zużyło i nawet chyba nie możemy już z tym silnikiem pojechać do następnego Grand Prix. Na razie w klasyfikacji zajmujemy P9 w kierowcach i P6 w konstruktorach z 32 punktami w obu mistrzostwach. Po niesamowitym finiszu Grand Prix Austrii P5 i do tego jeszcze sporo punktów zdobyliśmy w sprincie. No i dosyć dużo punktów zdobyliśmy, dzięki czemu jesteśmy tak wysoko. Ale właśnie teraz musimy się skupić już nad Wielką Brytanią, jak i niedługo jeszcze Węgry i to będzie czas, gdzie będziemy podpisywali kontrakt z naszym teammate'em. No i właśnie pytanie, czy będziemy podpisywali dalej kontrakt za 1,5 miliona dolarów z Enzo Fittipaldim, czy weźmiemy jakiegoś kierowcę z rynku. Tego jeszcze nie umiem odpowiedzieć, o tym się dowiecie w następnym odcinku, kiedy właśnie będziemy musieli zrobić ten ważny ruch. Ale już przyspieszamy czas i zobaczmy, czy udadzą nam się te ulepszenia.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Tak jest, aerodynamika i podwozie udają nam się, dzięki czemu jesteśmy teraz na P9 w BR.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
No i oczywiście jeszcze musimy zobaczyć, czy się ulepszą jeszcze te niektóre zespoły za nami w dzień wyścigu, więc zobaczmy, gdzie będziemy. P10 wciąż dobrze, ale nie jesteśmy niestety już przed przedostatnim najgorszym samochodem, tylko jesteśmy przedostatnim, a my lecimy do weekendu wyścigowego.
Więc jesteśmy jeszcze tutaj, zobaczmy pogodę. Jak widzimy, mamy deszcz na kwalifikacje i na wyścig. Niestety nie wiem, kiedy będzie ten deszcz, ale będzie na pewno to ciekawe, że będziemy mieli deszcz. O, to się zapowiada bardzo ciekawy weekend. Lecę teraz do treningów i widzimy się za chwilę. Jak widzicie, zdobywamy parę tutaj, sporo punktów zasobów, jak i oczywiście jeszcze uznanie zespołu, więc bardzo dobrze, bo coraz więcej tego mamy. No i teraz możemy lecieć do kwalifikacji. No i jesteśmy już w kwalifikacjach na okrążeniu wyjazdowym. Właśnie za chwilę rozpoczniemy pierwsze okrążenie. Jak widzicie, trochę się zmieniło, bo zawsze rozpoczynaliśmy sesję w garażu, ale tu popełniamy błąd do ostatniej szykany. I jeszcze się obracamy. Nie dość, że wleciliśmy w żwir, to jeszcze się obracamy. No niezbyt dobry start sesji kwalifikacyjnej, bo tam się zagapiłem. Chciałem odpalić ERS, ale właśnie nie wyszło mi to za bardzo, przez co wjechaliśmy w pułapkę żwirową, ale wciąż nie odpuszczamy tego okrążenia, żeby zobaczyć po prostu, jak sobie poradzimy. Więc jak widzicie, ten samochód, on nie jest jakoś najlepszy na tym torze, szczególnie właśnie ten trzeci, czwarty zakręt tutaj dosyć wolno się przejeżdża tak samo Maggots and Becketts, czyli takie szybkie zakręty. No i właśnie szczególnie zyskujemy na szykanie tutaj ostatniej, na razie P5 jesteśmy, najgorszy czas zrobiliśmy w tej sesji, ale tak to jesteśmy najlepsi na tej ostatniej szykanie i tam w drugim sektorze.
We've only got 2 laps of fuel left.
To są takie najlepsze miejsca, a my wyjeżdżamy na nasze drugie okrążenie. Miejmy nadzieję, że tym razem nie popełnimy tutaj błędu do tej szykany, że nie wlecimy w pułapkę żwirową, co się właśnie nie dzieje. Przejeżdżamy tym razem dobrze ją. No i zobaczmy, jakie okrążenie uda nam się zrobić.
Okay, there's 2 minutes left in this session and we're in the drop zone. We need a quick lap or that's qualifying over for us.
Jak widzicie, już mamy tutaj przewagę dosyć sporą nad ostatnim okrążeniem, więc bardzo dobrze. Jest to dobra wiadomość, że umiemy się już od razu poprawić na samym starcie, ale to też nie jest ciężkie, bo tamto okrążenie było dosyć mocno rozwalone przeze mnie. Ale już tutaj po czterech zakrętach mamy 30 przewagi właśnie tam. Zostałem poprawiony w komentarzu pod ostatnim odcinkiem, za co bardzo dziękuję. No i tutaj już mamy prawie sekundę poprawy nad ostatnim okrążeniem.
gdzie przejeżdżamy i to jest tylko P20. I nie przechodzimy do Q2, co jest bardzo niefajne, ale też nie miałem jakichś takich wielkich, wielkich myśli, można powiedzieć, że przejdziemy. Ale tak, Oscar Piastri w McLarenie najlepszy, drugi Russell, trzeci Leclerc, nawet nasz teammate jest lepszy od nas, kończymy jednak tą sesję kwalifikacyjną na P21, nasz teammate P20 i również widzimy Pierre Gasly dopiero P18, więc Francuz w Alpine dosyć słabo, a niestety nasz rywal Esteban Ocon przechodzi dalej. Pewnie też weźmiemy sobie karę silnikową na ten wyścig, jako że tak daleko startujemy, więc właśnie to na pewno zrobimy, a my lecimy do wyścigu. No i oczywiście tutaj mamy szczegóły rywalizacji, jak widzicie na razie no przegrywamy, ale to dopiero pierwszy wyścig, mamy jeszcze 5 wyścigów, możemy się poprawić, nawet to tylko kwalifikacje. Uznanie zespołu znowu nam trochę wzrosło, więc też to jest dobra informacja. Lecimy do wyścigu.
You join us in the United Kingdom today, or Great Britain as it's alternatively known. Well, it's certainly a great day today as we welcome you to one of the crown jewels of British sports, a track of speed, history and drama. It's Silverstone. It's the British Grand Prix. Straddling the border of Northamptonshire and Buckinghamshire, the 18 corners of Silverstone Circuit form the 3.6-mile beating heart of Formula One. It's been reinvented over the years, with turn one now the fast right-hander of Abbey, but the magic of racing is as strong here as it's ever been. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race. Kevin Magnussen lines up on pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Norris, Russell, Sainz, Perez, Oscar Piastri, Fernando Alonso, Hulkenberg, Bottas, Zhou, Leclerc, Albon, Tsunoda, Ocon, Stroll, Gasly, Sargent, Fittipaldi, De Vries, and Iceman. With preparations almost complete, let's head down to the track. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Iceman. They're in for a tough race today, as they'll be starting out of position due to a penalty from earlier in the weekend.
It's unfortunate, but it happens to everyone at some point. You just have to accept your fate, knuckle down and get on with the business of making up that deficit during the Grand Prix. So they'll be pushing hard today. One to watch for sure.
After the points finish last race, let's aim to keep that momentum going.
Bardzo ciekawa stawka. Kevin Magnussen w Haasie na pole position. No, fenomenalne okrążenie, 6, prawie 7 sekund przewagi nad Verstappenem, ale my się skupiamy już nad naszym wyścigiem, bo startujemy ze samego końca. Jak widzicie, lecimy ze strategią mediumy, hardy i przedłużymy sobie trochę ten postój na mediumach, żeby może przejść od razu na mokre opony, bo jak widzicie, pod koniec wyścigu będzie padać deszcz. I możemy zrobić jakiś taki 300 IQ move, jak to się mówi, ale właśnie zobaczymy, jak to wyjdzie. Bierzemy jeszcze trochę mniej paliwa, no i ruszamy z okrążeniem formującym, żeby dogrzać opony.
Okay, how was that pull away? He'll have a bit more grip than that on the start, but we need to warm the tyres properly now.
Przed nami mamy De Vriesa, Fittipaldiego, Sargeanta i Gasly'ego.
Make sure you get some heat into the brakes as well.
No i właśnie Kevin Magnussen w Haasie, pole position. Zobaczymy, czy uda mu się utrzymać to P1 przez co najmniej jedno okrążenie. No i tutaj mamy właśnie zakręt trzeci i czwarty. To się nazywa Village, ten trzeci zakręt, a czwarty The Loop, jak dobrze pamiętam. Ogólnie wszystkie tutaj zakręty mają jakąś nazwę, ale my już parkujemy na polach startowych, więc zobaczmy, co to będzie za parkowanie. Jeszcze 10 metrów. I to jest bardzo słabe parkowanie, właśnie <laughs> jakoś się zatrzymałem tak dziwnie daleko. Mogło być lepiej, no ale tak, ruszamy. 5 czerwonych świateł i ruszyliśmy na Grand Prix Wielkiej Brytanii. Nawet niezły start, mógł być trochę lepszy, ale już wyprzedzamy 3 samochody, jeszcze Gasly'ego do pierwszego zakrętu. Trochę musieliśmy przyhamować, przez co tracimy dwie pozycje, ale do trzeciego zakrętu The Village już wyprzedzamy, walczymy z Alexem Albonem o P15. Zobaczmy, czy nam się uda go jakoś wyprzedzić. Jeszcze nie cały czas koło w koło, ale już jesteśmy przed nim na prostej DRS pierwszej na tym torze. I teraz musimy tylko gonić Valtteriego Bottasa i Lance'a Strolla. Jak widzicie, te szybkie zakręty nie są najlepsze dla tego samochodu. Jak już właśnie wspominałem, że ten samochód jest lepszy na wolnych zakrętach i na prostych niż raczej na szybkich zakrętach. Dalej tutaj mamy bardzo szybki zakręt Copse Corner, gdzie właśnie no, nie jedziemy szybko przez niego, bo ten samochód nie daje rady, jest taki ciężki, że tam Albon jeszcze stara się nas wyprzedzić.
All right, let's focus now for the rest of the race.
My na szczęście blokujemy go i nie udaje mu się nas wyprzedzić. Jakby, no nie daje rady po prostu nas wyprzedzić.
I jesteśmy cały czas przed nim, ale czujemy może gdzieś jego oddech, że jest tuż za nami. Jak widzimy, już Valtteri Bottas uciekł nam o 2 sekundy i 3 dziesiąte. Jak mogliście usłyszeć, bardzo wielki spadek jest tam prędkości, tak samo jak tutaj na tych zakrętach Maggots and Becketts też sobie nie radzimy z tym samochodem i już na przykład Esteban Ocon zrobił przewagę sobie na pół sekundy. To pokazuje, że ten samochód nie jest dobry w ogóle na szybkich zakrętach, a jednak zyskaliśmy aż 3 dziesiąte nad Estebanem Oconem, a tutaj Alex Albon stara się nas wyprzedzić i mamy kontakt, uszkodzenie skrzydła.
There's a new strategy available on the MFD.
Będziemy musieli robić bardzo wczesny pit stop. Jak widzicie, nie da się nawet jechać. Jedziemy szeroko, jest to bardzo niedobra sytuacja teraz dla nas, bo ten wyścig jest po prostu dla nas już rozwalony. Bardzo podobna sytuacja, jak to było w Azerbejdżanie, ale my się nie poddajemy, jedziemy dalej, bo wszystko może się jeszcze wydarzyć. Jak widzicie, Gasly na razie już nas wyprzedził i teraz Sargeant, nasz teammate i tam jeszcze Alfy Tauri starają się nas wyprzedzić, a my zjeżdżamy do boksu na bardzo wczesny pit stop. Nie chcieliśmy robić tak szybko pit stopu, jednak dlatego wzięliśmy te średnie opony, żeby wytrzymać jak najdłużej do deszczu. No niestety one tam się już nie przydadzą, bo na trzecim okrążeniu musimy robić pit stop. Bardzo, ale to bardzo jest to niedobra sytuacja teraz, w jakiej jesteśmy. No ale musimy sobie jakoś poradzić. Nie odchodzimy z tego wyścigu, bo jak już mówiłem, wszystko może się cały czas wydarzyć. Miejmy nadzieję, że to będzie dobry pit stop. No te 7 sekund i 7 dziesiątych jest, więc bardzo dobrze.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time.
No, lepszego nie mogliśmy mieć.
We're happy with that one.
Ale tak, wyjeżdżamy już powoli z boksu. Też to jest strasznie nieprzyjemny ten pit lane, ponieważ jedzie się tylko 60 na godzinę.
We only have to stop once now. One stop.
No i przyspieszamy teraz do 10. okrążenia, bo cały czas staramy się podgonić tutaj wszystkich. Jak widzicie, trochę się zepsuła pogoda, jest bardzo pochmurno teraz nad torem, a my tutaj jeszcze na czwartym zakręcie obracamy się. I to jest drugi raz na razie w tym weekendzie, jak popełniamy taki błąd, więc bardzo szkoda. No ale cóż, no po prostu musimy dalej jechać, tracimy na tym chyba 8 sekund aż, więc no taka sytuacja, której mogliśmy zapobiec, ale niestety się nie udało.
We're going to stop with this lap. Push hard on the in-lap.
Teraz na 12 okrążeniu będziemy robili nasz drugi pit stop, jako że jedziemy na softach, a nasze opony też już nie są w najlepszym stanie, bo 55% na przednich oponach. Jak widzimy, żółte flagi przy wjeździe do pit stopu i mamy samochód bezpieczeństwa.
Okay, the safety car is out. Safety car is out. We need to form up at reduced pace. Keep a close eye on that delta time.
Jest to strasznie dobra sytuacja dla nas, ponieważ możemy się przybliżyć do samochodów Przed nami.
Make sure to keep it positive.
No i tutaj co się wydarzyło? Jak widzimy, Oscar Piastri i Sergio Perez walczą na wjeździe do boksu, bo Perez chce zjechać do boksu, a Piastri chce zostać na torze. I tu jeszcze Sergio Perez wlatuje w tą ścianę w pitwall i sobie rozbija strasznie skrzydło. Jak widzimy właśnie, Piastri chce powrócić na tor, a tu mu się nie udaje. Pewnie ma jakieś uszkodzenia podłogi, a Perez ma uszkodzenia skrzydła. Jeszcze mamy tutaj taką telewizyjną kamerę. Nie wygląda to na świetną sytuację. Taki wypadek niepoważny, głupi po prostu, głupi wypadek, ale tak się już czasem zdarza. Więc mamy safety cara, czyli będziemy mieli darmowy pit stop i to jest chyba jedna z najlepszych informacji i że możemy przybliżyć się trochę do stawki. Więc zjeżdżamy do boksu na pośrednie opony, bo jak widzicie niestety nie pada deszcz jeszcze, więc nie możemy zmienić opon na pośrednich ani na deszczowych.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
No to po prostu jedziemy na średnie opony. Znaczy, chyba powiedziałam pośrednie, na przejściowe opony. Nie możemy zmienić ani na deszczowe, ale możemy zmienić właśnie na suche opony, czyli na pośrednie, twarde softy. Więc robimy pit stop, zobaczmy, co to będzie za czas.
Okay, we had an issue attaching the left rear wheel.
I mamy tam, zablokowała się opona na chyba lewym kole, więc trochę szkoda.
I know it's not ideal, but let's try and put that behind us now and get back into this race.
Opóźniony bardzo pit stop, też jakieś problemy z wyjazdem. Przez to 4,6 sekundy.
That was our last stop.
Tyle spędziliśmy czasu w pit stopie.
No more scheduled pit stops. And some information on Leclerc.
No ale tak, musimy teraz po prostu jechać dalej.
They're retiring from the race.
I jak widzimy, Charles Leclerc odpada z wyścigu przez usterkę mechaniczną i teraz na okrążeniu 14 pada deszcz. Są pierwsze krople na właśnie naszej kamerze, co nie jest w ogóle dobrą sytuacją, bo jedziemy jednak na oponach suchych. A jak widzimy, już prawie wszyscy dojechali do safety cara oprócz nas. Więc trochę jeszcze musimy podgonić ich. No ale tak, tu przejeżdżamy przez szybkie zakręty. Tam będzie niedługo prosto do Copse. No i tutaj po raz kolejny obracamy się, tym razem podczas safety cara. Ja nawet się nie wkurzam na to, ponieważ to jest aż zabawne. Trzeci raz obracamy się w tym weekendzie. Pierwszy raz w kwalifikacjach i dwa razy w wyścigu. No ale to, czy to trochę pokazuje, że jest mała przyczepność? No nie wiem, no bo trochę to są takie łatwe błędy też, które można popełnić. Ale już jest mokro na 15 okrążeniu. Bardzo mokro się zrobiło i jak widzicie, prawie cała stawka zjeżdża do boksu, ale cały czas są liderzy, którzy nie zjechali. Fittipaldi również wjeżdża, no i jako że mamy taką wielką przerwę do Fittipaldiego, to również będziemy robili pit stop na przejściowe opony.
Enzo's in the pits. Enzo is in the pits now.
Więc jest to teraz bardzo, ale to bardzo poważny fragment tego wyścigu, kiedy wiele samochodów robi ten pit stop na przejściowe opony, a jednocześnie wiele samochodów nie robi tego pit stopu na przejściowe opony, więc tu może być ciekawa zagrywka ze strony wielu zespołów. Jak widzicie, trochę jeszcze zostaliśmy przyblokowani, ale to nie jest zły pit stop.
Okay, go, go, go! That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
2,7 to dobry czas. I się trochę przybliżyliśmy też do stawki, jak widzicie, tylko tracimy 12 sekund do Hülkenberga, no albo można powiedzieć, że aż 12 sekund. Również dziś 9 sekund do Alonso i teraz musimy podgonić kolejkę za safety carem, a na 16 okrążeniu już samochód bezpieczeństwa zjeżdża, a my nawet nie jesteśmy obok, nie jesteśmy w tej kolejce za safety carem, a gra nas jeszcze przyhamowuje. Jak widzicie, wiele samochodów nie dojechało jeszcze do kolejki, a my szczególnie musimy gonić, bo cały czas tracimy 4 sekundy do nawet Fernanda Alonso, który nie jest w tej kolejce, więc przyspieszamy jak najbardziej i jesteśmy już na szczęście na tej szykanie blisko, ale jednocześnie przez to, żebyśmy pod takim napięciem nie możemy mieć dobrego restartu. Jak widzicie, już tracimy sekundę i do tego jeszcze wyprzedzamy wiele samochodów, którzy teraz robili ten pit stop, bo nie zrobili wtedy, kiedy każdy.
Okay, the stewards have now disabled DRS. DRS is now disabled.
Już mamy półtorej sekundy straty do Fernanda Alonso, ale tutaj zmniejszamy tą przestrzeń już tylko do 0,7 i tutaj w Village będziemy starali się zrobić ruch. Tak jest, robimy ruch na Fernando Alonso. Trochę zamykamy mu drzwi po zewnętrznej, żebyśmy na pewno mieli tą pozycję i awansujemy na P15.
Brilliant, nice move. Keep going.
Przed nami Valtteri Bottas na P14 i nasz teammate na P13. I teraz na 18 okrążeniu jesteśmy blisko, możemy jakoś się pokusić o ruch, ale nie jedziemy za szeroko, przez co teraz Alonso patrzy, żeby nas wyprzedzić. Trochę kontaktu było, na szczęście chyba nikt z nas nie ma uszkodzeń. No i był to dosyć niedobry taki dive bomb po zewnętrznej. Powinniśmy trochę jeszcze poczekać z tym wyprzedzeniem. Natomiast tu popełniamy spory błąd w Copse Corner, przez co Fernando Alonso wyprzedza nas teraz w Maggotts and Becketts. Bardzo po prostu taki brake check jakby zrobił przed nami, przez co prawie byśmy wpadli w właśnie tył Fernando Alonso, ale na szczęście do tego nie doszło i teraz na prostej jesteśmy strasznie szybcy, dzięki czemu po zewnętrznej się wychylamy, żeby jakoś wyprzedzić po zewnętrznej. No i jedziemy koło w koło, ale Fernando odpuszcza, tak jest, odpuścił, dzięki czemu zostajemy na P15, a nasz teammate cały czas utrzymuje się na P13. Natomiast tu kolejny taki biedny Wyjazd z tego Copse Corner, przez co Fernando Alonso po raz kolejny stara się nas wyprzedzić, tym razem mu się to nie udaje, zostajemy przed nim, ale jest bardzo blisko. Na 22 okrążeniu, jak widzicie, też tutaj popełniamy wielki błąd, przez co musimy skorzystać z drogi awaryjnej, asfaltowej na zewnętrznej i Fernando Alonso wślizgnął się po wewnętrznej i jest przed nami.
Okay, focus. We need to stay on course.
A do tego jeszcze George Russell zmniejszył przewagę do tylko pół sekundy. No i tu na Copse Corner, na tym samym okrążeniu, znowu biedny wyjazd, przez co Russell do kolejnego zakrętu na wewnętrznej nas wyprzedza. No i my nawet już po prostu nie mamy szans, żeby wyprzedzić jakoś tego Mercedesa. Po prostu musimy jechać za nim i może jakoś utrzymać się dosyć za nim.
Stay for a while. Doesn't look like it's moving on anytime soon. Okay, final lap.
No ale to się nam nie udało.
Let's go. Final lap.
3 sekundy straty mamy teraz do Alonso, ale jest ostatnie okrążenie tego jakże chaotycznego wyścigu.
Okay.
No i musimy jeszcze patrzeć, bo jak widzicie, Zhou Guanyu bardzo blisko, tylko 2 dziesiąte za nami, ale na szczęście już chyba nie zrobi nigdzie ruchu. Może zrobić jeszcze takiego agresywnego dive bomba do tej szykany. Na szczęście mu się nie robi czegoś takiego i chyba utrzymamy to P17. Tak jest, jeszcze jeden zakręt i jest flaga w szachownicy. Przejeżdżamy wielkim driftem i kończymy ten wyścig na P17.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
No oczywiście nie jest to wynik jakiś najlepszy, ale po prostu w tym weekend nie udało się zdobyć lepszego wyniku niż P17, więc cały czas jesteśmy zadowoleni z tego wyniku, a my lecimy na podium.
Here we are then, a fantastic British Grand Prix, and what a performance it was from our race winners today. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Well, they clearly have a car that comes alive in the kind of conditions we were dealing with today. It's a very balanced package in the wet, and what that means is that the drivers have confidence to attack. And having that confidence gets you on the power earlier, it lets you brake later, and can put you a long way up the road.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sports that you can't help but be delighted by today's race win.
A więc tak, Max Verstappen wygrywa kolejny wyścig tego sezonu. No naprawdę to mistrzostwo się bardzo obróciło dla Maxa Verstappena, bo jednak znowu zdobywa dużo punktów i powiększa pewnie tą przewagę nad Sergio Perezem. Drugi Carlos Sainz i trzeci Lewis Hamilton, więc też fajnie widzieć Anglika przy swojej widowni. My P17, powtarzam jeszcze raz, a nasz teammate chyba na P14, więc to też jest świetny wynik dla naszego zespołu. No oczywiście punktów nie zdobywamy, ale wciąż jesteśmy zadowoleni. Max Verstappen pierwszy, drugi Sainz, trzeci Hamilton, czwarty Norris, piąty Perez, szósty Magnussen, siódmy Tsunoda, ósmy Piastri, dziewiąty Stroll i dziesiąty Ocon. Nasz teammate, powtarzam, kończy ten wyścig na P14. Najlepszy finish tego sezonu dla niego, a my na P17 ten wyścig kończymy. No wciąż 5 miejsc do góry, więc nawet fajnie, ale gratulacje dla naszego teammate'a, że zrobił taki wielki awans. Charles Leclerc jest jedynym kierowcą, który odpadł w tym wyścigu i również Yuki Tsunoda tam zdobył punkty, jak i Kevin Magnussen, i Yuki Tsunoda zrobił awans też z P15 na P7. Max Verstappen ma 20 punktów przewagi teraz nad Sergio Perezem, a to jest dopiero 11 runda tych Mistrzostw Świata, więc jeszcze sporo rund do końca. Charles Leclerc P3 cały czas, ale Carlos Sainz z tym podium coraz bliżej, więc będzie mógł zaatakować swojego teammate'a. Również Lewis Hamilton, coraz lepszy ten sezon jest dla niego. My zostajemy na P9, ale mamy dosyć wielką stratę teraz do Fernando Alonso. Na szczęście nie spadamy na P10. Nasz teammate awansuje na P20. No ale pytanie, czy to wystarczy mu, żeby zostać w naszym zespole? Nie wiem. Red Bull ma 444 punkty, 147 punktów przewagi nad Ferrari, Mercedes 206. Będzie może jakaś walka o P2 w tych mistrzostwach. My cały czas P6 i Alfa Tauri ma remis z Alfą Romeo na P10. Ja już Wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pa, pa, no i cześć!